Mały chłopczyk Jimmy, który zawsze był niegrzeczny,
Jaki Jimmy? Pokój mi się pali.
znienawidzony przez rodziców, społeczeństwo, nienawidzony przez każdego.
Jupi! Mamo, sufit się jara.
Postanowił uciec z domu, ale przedtem zrobi nowy rekord w grze. Gdy mały Jimmy pokonał rekord, chciał odkryć swój talent, więc odszedł od tych gier.
Jak to się wychodziło? Houston, mamy problem.
Nikt go tak nie lubił.
Enter.
Nikt go tak nie lubił, że nie chciał go uczyć i przez to chłopczyk nic nie wiedział.
Umiałem. Walić rodziców.
No. Schował swój rowerek, swój kochany BMX. Ale niestety odkrył cheata, że może skakać bardzo daleko. No i postanowił uciec za pomocą super skoku!
Lecę, bo chcę, bo życie jest złe. Ależ babciu, to jest dziwne. Dobra, daj to na chwilę. Dobra, teraz.
Po ucieczce, znaczy
Iha!
on jeździł wszędzie ze swoim rowerkiem i aparatem. Mamy aparacik!
Puszczę.
Teraz mów.
Wiem, gdzie na pewno pojadę. Teraz mnie tam puszczą. No kurde, nie chcę skakać. Dominik, bo ja chcę tam bez skoków pojechać.
Mały Jimmy uciekał przez wszystkie ulice.
Kurde, za wolna ta droga. <laughs> Lecę, bo chcę. No.
Uciekał po drogach.
Jestem na miejscu.
I postanowił zajść w bardzo brzydkie rzeczy.
Ej, ja nie mam broni. No i to mi się podoba.
Maksymalnie mały Jimmy przerodził się w zboczeńca. I dlatego był jednym z nienawidzonych. Jednak
Ej, patrzcie na mnie.
i robił siebie głupka. Jednak przemyślał to wszystko, wyszedł z tego klubu i skończył z tym wszystkim.
A many. Dawać mi many.
Dobra.
Siema. Dostałem hajsy, yeah! Ja, o. Ej, patrzcie, co ty we mnie strzelasz? Nie, gdzie tu jest wyjście?
Niestety, <laughs> ochroniarz go zapierdolił.
Jego starszy brat go zabrał do szpitala i już po miesiącu wyszedł.
Gdzie jest mój BMX? Pewnie park. Kurde, matka do mnie dzwoni. Jimmy, co się z tobą dzieje? Nie wiem, byłem w szpitalu, bo mnie ochroniarz zabił, bo dałem babci 2 złote. Aha.
I odnalazł swojego BMX-a.
Iha! Lecę, bo chcę, bo życie jest złe.
I śpiewał tą nutę przez prawie całe dnie.
Nie.
I skakał swoim BMX-em.
Nie dosięgnę!
Jednak nie wiedział, że nie umie wszystkiego i przez tą głupotę umarł.
Amen.
<laughs> Jednak wyszedł ze szpitala.
Babciu! Daj mi te 2 złote, co ci pożyczyłem na kromkę. Nie dasz mi? Alakbar, Alakbar. Ty mnie, babciu, chcesz bić?
Bo babcia się chce z tobą bić. Znienawidzony przez całą rodzinę. Przez całą rodzinę.
Karetka już przyjechała! Co pani? O nie, policja mnie goni. Aaaa, to nie ja! To balasy! To kupa znany. O nie, tam jest policja.
Niestety później nie było już tak łatwo.
Nie, balasy mnie gonią!
Jimmy, chcąc uciec, nie przemyślał wszystkich spraw, że policja wie, gdzie jesteś.
Nie, zgubiłem policję. Dobra.
Jednak
Gdzie tu było wyjście? A, tutaj Ryder skakał. Nic mi się nie stanie. Lecę, bo chcę. O kurde.
przez głupotę niestety przeżył.
Przeżyłem! <laughs> Ale fajne, chcę drugi raz. Wejdę. Kiedyś.
I był nierozumny, <laughs> bo przebiegał przez autostradę.
Iha, tu, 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 tu. Uhu. O nie, policja. A, no nie, druga. Siema, policja. Co mnie gonisz, masz?
Przez jego...
Daj mu 2 złote, bo nie miał. Muszę uciekać. O nie, gonią mnie. Babcia będzie zła. Wiem, co zrobię. Lecę, bo chcę. Dzień dobry. Nie, zostawcie mnie.
Daj się zaaresztować. Mały Jimmy się poddał, bo wiedział, że
Ale policja mnie przestała gonić. No kurde, ja chciałem się z nimi pobawić. Dobra, oddam drugi skok i to lepszy. Lecę, bo chcę, nie skaczę.
życie Jimmy'ego zostało zakończone przez jego głupotę.
Bo mnie balasy goniły.
Amen. I jaka jest historia tego filmu?
Że nie warto puszczać bąków.
No właśnie.